Siemanko, moi drodzy, jestem Bielak206 i witam was w kolejnym dniu w naszym małym królestwie. Kolejny dzień, kiedy coś robimy. Czy coś się zmieniło od ostatniego odcinka? Raczej nie. Ksosarka została kucharzem. Migritka pracuje w polu. Chłopaki wiedzą, że pałam do nich po prostu cudowną miłością. Rozwalił się most, coś się zbugowało i jedna kostka, która tu powinna być, nie istnieje. Przez co musiałem zdjąć świeczkę, a jak widzicie, tego bloku tu tak jakby nie ma. A boję się, że on został dodany osobno. Został dodany osobno razem. A właśnie o tym nie pomyślałem, że on mógł zostać... To jest dobre pytanie, bo te bloki są tak jakby dopięte, ale nie tutaj. Okej, no i nasze minionki tutaj powoli kopią fundamenty pod zamek. Nie wiem, jak to wyjdzie, to będzie pierwsza budowla tego typu, którą będę budował. I mam już koncepcję murów. Nie mam niestety koncepcji, co będzie w środku. Bo boję się, że to nie będzie zamek jako taki, tylko to po prostu będzie kasztel, że tutaj będzie to wszystko tak wyglądać, a naokoło będzie otoczone murem i nie wiem, co będzie w środku. Jeszcze na to nie wpadłem. Aha, domek Foriana tutaj został teoretycznie skończony, ale jeszcze nie wypełniałem go itemami, więc możemy to zrobić w sumie teraz. Czy mam przedmioty, które są mi potrzebne do życia? Mamy dwa łóżka. Świetnie, dwa łóżka się tutaj zmieszczą. Nie będziemy tutaj dawać żadnych stołków, niczego takiego, tak mi się wydaje. Przeniesiemy warsztaty tak jakby tutaj. No powiedzmy, no nie będzie to wyglądało za ładnie, ale lepszy lec niż nic. I chyba łóżek nie można przypisywać do... Można. <gasps> Forien! To twoje łóżko. <laughs> Haha, świetne. Świetna sprawa. Myślałem, że nie ma takiej opcji, a jednak taka opcja jest. To już wiem, że tu będzie trzeba zbudować wieżę i w wieży będą spali gardzi. Zrobimy takie baraki. O, tak. Zrobimy baraki. To będzie spoko. Okej, warsztaty przeniesione. Czy mają zapisane, co mają robić? A nie, bo mi się wszystko skasowało, więc nic nie mają robić. No, możemy zobaczyć, czy będzie miał dostęp do warsztatu tylko. No, tutaj mi się za chwilę kamień skończy, więc oni będą się iść kopać kamień, ale to tam niewielki problem.
Ma dostęp, świetnie. Jedyny jeszcze problem jest taki, że tutaj mam dwa giant zombiaki i dopóki Krysia nie zostanie klerikiem i nie będzie mogła nas healować, to nie mam zamiaru się tam wybierać. Niestety nasz austriacki akwarelista dzielnie tam biega, ale nic nie robi. Liczę, że tak jak w poprzednim odcinku trafi się jaszczurka, która będzie tam próbowała coś zaszturmować. Naprawdę by nam to pomogło. No właśnie, mam problem też z kwiatkami, bo tak, że tak powiem, nie zbieram ich jakoś chętnie. No szkoda mi tego mostu. Nie powiedziałbym, że jest on piękny, ale też no, nie podoba mi się, że... Nie podoba mi się też to, że tutaj się zrobił ten problem. No bo widzicie, mogę, nawet tego nie mogę położyć, bo tutaj tak jakby nie ma niczego. Ale jest, a całego mostu na razie nie ma sensu demolować, no bo nie będę miał jak, że tak powiem, nie będę miał w ogóle dostępu. No. Ale poza tym sobie to wszystko w miarę funkcjonuje. W sumie urocze. Urocze. Tu brakuje, widzę, lampy i drzwi. Tu brakuje samej lampy. Czyli potrzebuję dwóch lamp i jednych drzwi. Folian. Dlaczego ja śpię w mieszkaniu Foliana? Źle się z tym czuję. Dobra. O Jezus, czemu jedną? Utrzymaj 4. 4T i na pewno potrzebujemy przynajmniej dwie te lampy. Powoli wypadałoby zacząć robić ścieżki, tylko bo jak zaczniemy budować ścieżki, to będzie bardziej wyglądać jak miasto. Problem jest taki, że żeby zacząć budować ścieżki, muszę chociaż skończyć zaczątki tego. I muszę to jakoś mniej więcej rozplanować. Ale będzie dobrze. Jestem dobrej myśli. Dobra, robimy pauzę. I człowiek myśli, że będzie miał trochę spokoju, pięknej krainy i tak dalej. A tu wuj, pojawia się goblin, który <gasps> kici w odbyt. O. Kawałek kamienia za jedno łóżko. Dobra. Te dźwięki są niepokojące. Dobrze, mamy problem. Problem tej natury, że Krysia nadal nie jest klerykiem, a my będziemy musieli iść na wojnę. Dlaczego jest to dla nas problem? Jeśli Krysia miałaby już wystarczający poziom, czyli byłaby drugim herbalistem, moglibyśmy zrobić klerik tom i Krysia mogłaby się stać klerykiem i kastowałaby spele. Problem jest taki, że Krysia jest idiotką i nadal nie ma tego poziomu. I zastanawiam się, czy na dwóch wojowników, bo Nie no, teraz ich tam nie pobiję jeszcze tutaj te zombie. Ciekawe, czy będą te zombie z nimi walczyli. Invaders approaching. Invaders approaching, tylko dzikie wilki. Te dzikie wilki w sumie moglibyśmy wybić tutaj ze względu na to, że kiedy gobliny się z nimi zaprzyjaźnią, to wtedy my będziemy mieli problem. Uuu, patrzcie, jaki mam piękny net worth. Ślicznie. Większe morale, czyli 14 villagersów już mamy. O fuck, tutaj też dzikie wilki. Dobra. Okej. Czyścimy te obozy. Próbowałbym z tymi giant zombie, tylko nie wiem, czy sobie poradzą. Uh-oh. Śmiałbym twierdzić, że się nie opierdalają. Ja oczywiście zbieram potworze. Ale się udało. <gasps> Fuck! Co mnie atakuje niby? O fuck. O fuck. Potrzebuję zebrać te surowce. Jesus Christ. I właśnie to miałem na myśli, mówiąc o tych priorytetach. O fuck. Bielak umrze. Bielak ucieka, ale... Nie, nie bij się! Nie bij się! Uuu. O kurwa. O kurde. To było bliskie. A czemu nie biorą zupy? Tylko biorą... Dziwne. Oh.
Och, well. Tak. No, patrzcie. Into the Church of Plenty. Jezus, ale oni sobie rzeczy życzą. Dobrze. <laughs> Udało się, no. O! No nie wierzę. Ktoś nawet pobiegł pozbierać te rzeczy. Ślicznie. Dobrze, przyda nam się to. Właśnie fajnie było, gdyby oni te skóry też zebrali, bo to naprawdę moich warriorów kosztuje trochę wysiłku, żeby pozbierać te rzeczy. Te świnie tego nie doceniają. Aha, nie, zaczęli to podnosić tylko i wyłącznie ze względu na to. No dobra, no i teraz ty jesteś ranny. I dlaczego ty nie możesz zostać wyhealowany potionem? Mamy tutaj potiony, nawet stąd jakiegoś nie widzę. Nie widzę, że się tam leczą serduszka. Ty, a może już nie ma tych potionów? A ja jestem dupkiem. Ty, nie ma tych potionów. <gasps> Czyli autentycznie... Jezus Maria, kleryczka coś robi. Niewiarygodne. Całe życie w kłamstwie. Potrzebujemy zebrać tych rzeczy. To na pewno. Ale doskwiera mi, szczerze mówiąc, mała ilość tych kwiatuszków tutaj, bo kiedyś można było je sadzić tak po prostu. Teraz mi się wydaje, że żeby je sadzić, potrzeba mieć nie tyle poziom farmerów, <gasps> co można je sadzić? Jestem debilem. Wcześniej się nie dało! O, Jesus, dobra, super. To teraz musimy tylko liczyć, że nasi farmerzy się ogarną. No teraz cesarka akurat robi zupę, więc te pola są trochę wolniej obsiewane, no ale liczę, że uda się to ogarnąć. O, widzicie, teraz u Foriana śpi po prostu normalna kobieta. I to migritka. No cóż, Forian, tak się zdarza. Trader, if you make me steel ingot, the creative ways. Co za stal? Co? Nie. Dobra. Teraz tak. Zobaczmy sobie na listę naszych cudownych mieszkańców póki co. Muszę patrzeć na statystyki. O, ale ten ziomek mi się podoba. Czarnuszek. Czarnuszku, oficjalnie zostajesz nikim, bo czegoś nie ogarnąłem chyba. Ale już wiem, kim będziesz. W sensie, kim się staniesz.
No, nie dlatego, że jest czarny. Chyba. Dobra. Aha. A nie mam kamienia. A, wiem, czemu nie mam kamienia. Nie mam kamienia, bo przecież cały czas są robione prace. Nie wiem, czemu ten pet jest cały czas głodny. Dobra, oni zaczęli po prostu znosić surowce wszelakie i to wcale nie jest dla mnie problem, bo w końcu mam zebrane surowce i to jest dobre. Teraz by się jeszcze przydało. Właśnie, bo miałem koncepcję. Koncepcja była całkiem niezła. Aciula. No tak, bo tu mamy to i tu będziemy na pewno robić kopalnię, ale chętnie bym poświęcił tutaj jedną część. Już nie rozumiecie, o co mi chodzi, ale zaraz zrozumiecie. Chciałem zrobić to w ten sposób. I teraz chciałem wziąć ten kilofik. Na pewno nie tyle, bo tu jest tego całkiem sporo. No ale zrozumiecie, o co mi chodzi chyba. A w sumie nie, powinienem zacząć robić to w ten sposób. Będzie mi prościej ogarnąć wtedy. I zastanawiam się... No i takie na dwa, nie? No właśnie, tak. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Daily update, nie wyrobiłem z networthem. Jak zwykle. Oni fajnie kopią tą ziemię, tak. Speed Gonzales, tylko właśnie się zorientowałem, jak dużo zepsułem w tym momencie. Co to był za dźwięk? Nie wiem. Bo powinienem użyć innego tego. Oh well. Oh well. O! Dobra. Chociaż nie, chyba nie jest tak źle. Teraz zrobimy tak. Albo może trochę jest jednak źle. Przegiąłem. To jest coś, do czego ja mam talent, wieczny talent. I niestety tak jest. Dobra. Zróbmy tak i zróbmy tak. Czy mi się wydawało, czy widziałem tutaj goblina? No, chyba mi się wydawało. No, nie, coś mi się przewidziało. Dobra.
To wygląda fatalnie! Źle się do tego zabrałem. No ale pierwsze koty za płoty. Umówmy się, że to nie chodziło o to, że ja próbowałem zrobić schody, tylko ja tak naprawdę potrzebowałem gliny i dlatego to tutaj <laughs> kopałem. Fuck. That is so fucking awful. <laughs> Oh well. No, przynajmniej będę miał znów glinę na sprzedaż. To trochę potrwa. Dobrze. Nie, bo oni budują szybko te <laughs> cudzysłów, tą glinę. O, jestem okropny. Dobra. To było specjalnie tak zrobione. Tak. Definitywnie. Nie no, plan miałem dobry. Gorzej z wykonaniem. Wow! What? Co? To chyba mamusia się wkurwiła. O kurwa, zmiotli go, ale... Oh fuck! Powiem wam szczerze, nie jest dobrze. Za dużo, że tak powiem... Za dużo tutaj rzeczy obrywa w różne sposoby i to mi się wcale nie podoba. Dobrze, podoba mi się za to, że to już jest tutaj, powiedzmy, że skończone. Zrobiłem błąd, mianowicie powinienem zacząć wyżej. Jakbym wyżej zaczął, to nie byłoby tego kłopotu, który się tu pojawił. Tak jak w tym momencie robię. Nie, no kurwa mać, serio.
Widzieliście tego tradera? Był fajny trader. Chciał mi dać fajne rzeczy. Dwa wygodne łóżka. A i dał mi dwa wygodne łóżka. Jak miał? Nie, nie, nie. O, ale on też ucieka. O Jezus. Nie, jak zaraz nie będę miał kleryka, to ja dostanę A zawału, B bardzo się zdenerwuję. Nawet nie pauzuję tego odcinka, bo nie mam kiedy. Jesus Christ. Zrób potiona. Gorzej jak ten dupek stwierdzi, że odpala krucjatę, żeby mnie zabić. To będzie problematyczne. Oh, fuck's sake. Potrzebuję klerika. Nie potrzebuję kolejnego warriora, to na pewno. Co ty... Nie. Nie. Ja pierdolę. Co oni tam kurwa robili? W tym momencie cofnęliśmy się lekko w czasie i przerzuciłem naszych tutaj obrońców, żeby bronili bazę, co powinno spowodować, że będą chodzili tylko w tym obszarze, więc w tym momencie nie umrą. Co jest plusem? Co nie zmienia faktu, że nie jestem pocieszony, że muszę tak robić przez to, że nie mam jak leczyć swoich żołnierzy, co jest bez sensu, kurwa, bo mi kwiatki nie rosną. Jesus Christ. No i widzicie, nasi warriorzy są... Wiecie, co by było fajne? Możliwość tego, żeby oni się trzymali z dala od walki. No i zaczyna się raid party. Ziomek, wytnij... Nie, nie uciekaj, tylko wytnij do końca te schody i się nie pokazuj. Dobra, bo ja rozumiem, że oni przez mur, przez ten... Oh, fucking shit. Wypierdalać goblina.
Dobra. Jak najszybciej potrzebuję klerika. Do tego potrzebuję Bolt of Leather, do tego potrzebuję tkacza. Nie myślałem, kto zostanie tkaczem, ale chyba z Toloboma zrobię tkacza w tym momencie. Boom. Tolobom tkacz. Świetnie. Ach, dobra. Musimy jak najszybciej... Nie wiem. O Jezus, a mnie coś boli. A, coś mi... Dziwne i nieprzyjemne. A, coś na kostkach. Dobra. Tak. Tak. I wtedy zaczynamy Bolt of Leather, zaczynamy robić tredy. Tolobom będzie miał najwięcej roboty, ale to normalne. Tkacz zawsze ma najwięcej roboty. Powinienem postawić te łóżka już na ziemi. Nie wiem, gdzie są te warsztaty w ogóle. Jak widzicie, ci nawet nie wstają z łóżka już. Tak, zacznijmy. Dobra, podnieśmy te dwa łóżka. I na ich miejsce wstawimy te wygodne łóżka. Dobra. Okej, gobliny nadal outside of our castle, łącznie z tym ćwokiem. Aha, ci będą tutaj dzielnie wybiegali i uciekali z powrotem, ale nas to póki co nie interesuje. Gdzie są warsztaty? Tu są, dobra. Jest jeden. Jest drugi. Jest trzeci. To jest w ogóle przędzalnia. Dobra. Teraz tak, Tolobom. Tych potrzebujesz przynajmniej 10 mieć zawsze. Tych wypadałoby mieć później 5. O Jezus Maria. To tych potrzebujesz mieć 12 w takim razie. Jak będziesz miał te, to potrzebujesz mieć przynajmniej 4 te. Robimy sobie taki krąg wzajemnej adoracji. Dobra. A wy się regenerujcie. Dobrze, kwiatki zaczynają się tutaj wzbijać. Jeśli te wszystkie kwiatki zostaną zebrane, to wtedy powinniśmy naspamić na tyle dużo potionów, że od razu zrobimy kleryka. I wtedy będziemy mieli 3-osobowy oddział plus kleryk, a to sprawi, że powinniśmy już na lajcie tutaj dać radę. Na lajcie dać tutaj radę. Teraz nasze ziomalki nie mają co robić. Nasze ziomalki. Nasze ziomalki nie mają co robić. Zacznijmy, że mają zebrać to i to. Problem jest taki, że ciężko mi... A, już wybiegają. Dobra. Czyli jeśli jest powiedzmy mniej więcej spokój z goblinami póki co.
To możemy spróbować wyciąć tutaj kolejne korytarze. Łącznie z wstawieniem drzwi. Nie wiem, czy one nie pozwalają goblinom wejść do środka, ale wiem, że ładnie wyglądają, dlatego je tu chcę. Fuck. Nie, nie chcę tego tak. Nie chcę. Nie wiem, w jakim stanie są moi wojownicy. Tak, moi wojownicy są w tak abstrakcyjnym stanie, że śpią cały czas. Fuck sake, serio. Co? Oni jeszcze otwierają te drzwi? W ścianie? O Jesus, co za debile. Pomyśleć, że kiedyś oni, jak atakowały gobliny, to wszyscy robili takie uber komando, że po prostu rozwalali co się dało. Bo co trzeba było. Mogłem ognisko dać po prostu tu. Też by dało radę. O, Jesus. Ten odcinek podchodzi pod imieniem cholera prawie umarłem, cholera mam zepsuty most, cholera gobliny chcą mnie zaciukać. A jeszcze zanim skończymy, chcę jedną rzecz sprawdzić. Weźmy sobie nie kowala, weźmy kogoś niezwiązanego z niczym. Aha. Pojawił się ten, ale... Fuck's sake, co za debile, jakby nie mogli się tam bronić. Dobrze, że ten most jest. Czy mogę zrobić tak? Wiecie, czego mi tutaj brakuje? Direct control. I teraz... Zastanawiam się, jaki mają zasięg archerzy. Aha, ale i tak potrzebuję spać. I oczywiście w gorszym łóżku. A, Jesus. Dobra, tu się nam trochę uspokoiło. No cóż, nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. I mam nadzieję, że będzie trochę ambitniejszy. No ten wyszedł tak jak wyszedł, bo jak widzicie jest pełno komplikacji. Mam pomyśleć, że zaczęło się od po prostu głupich schodów. Ale wydaje mi się, że jak zbierzemy te kwiatki, to tak jak mówię, Krysia szybko wyleweluje. Jak ona szybko wyleweluje, to wtedy będziemy mieli dostęp do kleryka, który będzie po prostu healował nasze jednostki. Nie wiem tylko, czy dobrze zrobiłem, robiąc Bowmana. Myślałem, że po prostu uda mi się... Gdzie on biegnie? Gdzie ten jebany idiota biegnie? Szczerze mówiąc, całkiem niezły damage ma łucznik. Tylko nie wiem, gdzie był na kursie dobrych pozycji strzeleckich i tak dalej. I właśnie umarł. Ja pierdolę. Tym pozytywnym akcentem kończymy nagrywanie. Siemanko, mój bielak 206.